Gości Duńczyk Niki Pedersen, 25 lat, z KSM-em równym 8,85. Z dwójką Czech Antonin Schwab, 28 lat, jego kalkulowana średnia meczowa to 7,62. Z trójką Maciej Kuciapa, 27 lat, z KSM-em równym 6,56. Partnerował mu będzie Krzysztof Stojanowski z numerem czwartym, 23 lata, KSM równy 2,5. Z piątką kapitan zespołu zielonogórskiego Andrzej Huszcza z KSM-em równym 7,45, a z szóstką dziś 20-letni Bartosz Kasprowiak z KSM-em równym 2,5. W rezerwie dziś Rafał Kurmański, imiennik Kasprowiaka z KSM-em równym 8,21. Dodam, że suma kalkulowanej średniej meczowej sześciu najlepszych zawodników ZKŻ-u Quick Mix to 41,19. Ekipę gospodarzy dziś do boju poprowadzi oznaczony numerem 9 jeden z najlepszych zawodników świata, Szwed Mikael Karlsson, 29 lat, KSM równy 10,18. Z dwójką niezwykle doświadczony, właściwie z numerem 10 Adam Pawliczek, 38 lat, z KSM-em równo 6. Z trójką popularny okularnik, 33-letni, jeden z braci Karlssonów, Peter z KSM-em 8,12. Z czwórką 19-letni Dawid Kubica z KSM-em równym 2,5, natomiast z piątką dziś Mariusz Węgrzyk, 23 lata, kalkulowana średnia meczowa tego zawodnika to 9,27. Jego partnerem w pierwszym jego wyścigu, a więc w wyścigu numer 3 będzie Konrad Ryszka, 20-letni zawodnik z KSM-em równym 2,5. Natomiast zawodnikiem rezerwowym jest wypożyczony z Włókniarza Częstochowa, wychowanek tego klubu Zbigniew Czerwiński, 20-letni zawodnik z KSM-em równym 3,58. Dodajmy dla porównania, że suma kalkulowanej średniej meczowej sześciu najlepszych zawodników RKM-u Rybnik na ten mecz to 39,65, a ZKŻ-u Quick Mix to 41,19. Znam